Wierszyk KoMarek. Raz KoMarek z animuszem zostać chciał sanitariuszem. Kupił zatem białą teczkę i założył w niej apteczkę. W nocy żuk spadł z liścia we śnie, zranił sobie bok boleśnie. Zaraz potem chrząszcz przy drodze skręcił sobie kostkę w nodze. Mrówkę rozbolało oko. Świerszczyk skoczył za wysoko i choć złamał tylko skrzypki, z przerażeniem dostał chrypki. Ślimak się potoczył w góry, dwie w skorupce robiąc dziury. Przyleciała też mucha, skarżąc się na bóle brzucha. A nasz KoMarek dniem czy nocą niesie ulgę, mknie z pomocą. Tu plasterek, tam okłady, tutaj leki, tam porady. Widząc to owady zgodnie zbudowały mu przychodnię. Dziś KoMarek jest lekarzem, a co dalej, czas pokaże. Czytał Jakub Zalewski.